Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B dwa B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę A B C Marketingu B dwa B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Content insourcing. Promuj wiedzę wewnętrznych ekspertów w swojej firmie. Wielu marketerów zleca sporą część pracy nad treściami marketingowymi zewnętrznym agencjom. Tymczasem warto się przyjrzeć trendowi odwrotnemu, tworzeniu treści wewnątrz organizacji. Czy da się to zrobić i po co? Jak zorganizować i na co uważać? Z tego odcinka dowiesz się między innymi, dlaczego warto się wsłuchiwać w pytania klientów i tworzyć treści, które będą zawierały odpowiedzi. Jakie obowiązki ma content manager? Jakie korzyści content insourcing niesie dla działów marketingu i sprzedaży oraz dla klientów? Zacznijmy od początku. Jak już wiesz, znacznie większy wpływ na sprzedaż ma to, co klient o firmie i produkcie znajdzie w sieci, niż to, co usłyszy od sprzedawcy. Warto zatem skupić się maksymalnie na udostępnianych treściach. Chodzi nie tylko o ilość, ale także, czy przede wszystkim jakość. Wypływające z Twojej organizacji informacje muszą nieść odpowiedzi na pytania, które zadają klienci w trakcie robienia researchu w internecie. Czego szukają klienci? Według Marcusa Sheridana z firmy Sales Lions, który popularyzuje podejście content insourcingu, zazwyczaj pytania klientów dotyczą następujących obszarów: cena i koszty utrzymania, potencjalne problemy, porównania z produktami konkurencyjnymi, opinie i testy oraz rankingi. Niestety zdecydowana większość stron czy zasobów internetowych producentów i dostawców nie zawiera tego typu informacji lub daje odpowiedzi, które nie są wiarygodne. Skutek tej sytuacji jest taki, że klienci wysyłają zapytania sprzedażowe lub umawiają się na spotkania ze sprzedawcami nie dlatego, że rozważają zakup, ale po to, by uzyskać odpowiedzi na podstawowe pytania. Co znacznie zwiększa koszty firm i zmniejsza wydajność handlowców. Zaczynają oni z coraz większą rezerwą podchodzić do leadów ze strony W W W, ponieważ ich jakość jest bardzo niska. Content marketing nie tylko dla marketerów. Okazuje się więc, że tworzenie treści edukacyjnych o wysokiej jakości, które zaspokajają potrzeby klientów, leży w interesie nie tylko marketerów, lecz także sprzedawców. Rozmowa sprzedażowa z dobrze wyedukowanym klientem jest znacznie skuteczniejsza, bo zna on odpowiedzi na najważniejsze pytania i ma świadomość korzyści oraz kosztów wiążących się z nabywanym przez niego produktem. Wszyscy jesteśmy marketerami. Wiadomo, że treści edukacyjne mogą nie tylko wygenerować lidy o wysokiej jakości, lecz także przyspieszyć proces sprzedaży. Dlaczego zatem tak mało jest tego typu informacji? Wynika to z faktu, że za ich powstawanie odpowiadają głównie marketerzy, którzy z powodu braku rąk do pracy posiłkują się zewnętrznymi agencjami badawczymi, kreatywnymi czy kontentowymi. Oczywiście tego typu usługi są bardzo potrzebne, ale brakuje w takim układzie realnego głosu klienta, który zazwyczaj jest słyszany przez sprzedawców. I tu pojawia się właśnie pojęcie content insourcingu. Definicja. Content insourcing, czyli proces tworzenia treści na podstawie wiedzy wewnętrznych ekspertów. Są to zazwyczaj sprzedawcy, opiekunowie klienta, pracownicy działu serwisu i wsparcia technicznego. Insourcing nie oznacza rezygnacji z usług firm zewnętrznych. Jednak wiedza o tym, czego potrzebują klienci i jakie treści mają się znaleźć na przykład na stronie firmowej, powstaje wewnątrz organizacji. Wiedza trzymana w ukryciu. Skuteczne działania z zakresu content insourcingu wymagają zachęcenia wewnętrznych ekspertów do dzielenia się wiedzą nie tylko wewnątrz, lecz także na zewnątrz organizacji. Nie zawsze jest to proste, ponieważ wiedza często jest traktowana jak osobista polisa na bycie potrzebnym w firmie. Z tego powodu proces content insourcingu musi mieć wsparcie zarządu, potrzebne do stymulowania postaw sprzyjających dzieleniu się wiedzą. Warto również zadbać o wyjaśnienie osobom, które angażują się w tworzenie treści, na jakie osobiste korzyści mogą liczyć. Może to być na przykład lepsza rozpoznawalność pracownika, który dzieli się wiedzą. Sprzedawcy doceniają dostęp do treści, które dają im okazję do kontaktu z klientem i przekazania mu ciekawego artykułu czy e-booka. Dzięki temu nie są odbierani jak natręci, ale osoby, które przekazują wartościową wiedzę. Content Manager. Kluczowa rola. Firmy, które zdecydują się na wdrożenie modelu content insourcingu, powinny zadbać o to, aby całym procesem pozyskiwania wiedzy oraz produkcji treści zarządzała wskazana osoba. Nawet jeżeli sama produkcja zostanie zlecona na zewnątrz, taki pracownik będzie miał i tak sporo na głowie. Kalendarz treści. Zadaniem content managera jest planowanie procesu produkcji treści oraz jej promowanie w kanałach komunikacji, którymi dysponuje Twoja firma. Nowy wpis na blogu czy nowy materiał wideo powinny być opublikowane, ale też wypromowane wewnątrz, jak i na zewnątrz organizacji, czyli na przykład w wewnętrznym newsletterze i mediach społecznościowych. Kontakt z ekspertami. Pozyskiwanie treści od wewnętrznych ekspertów jest zazwyczaj łatwiejsze dla osoby działającej w organizacji niż dla zewnętrznej agencji. Content Manager po zaplanowaniu kontentu musi dopilnować, aby powstał on w wyznaczonym czasie. Przydadzą mu się zatem umiejętności nie tylko edytorskie, lecz także perswazyjne. Monitorowanie i analizowanie skuteczności treści. O sukcesie projektów content marketingowych nie decyduje tylko jakość treści. Liczy się również umiejętność zmierzenia ich wpływu na parametry biznesowe. Zadaniem content managera jest więc analizowanie statystyk treści oraz konwersji na zapytania sprzedażowe czy inne parametry istotne z punktu widzenia sprzedaży. Udowodnienie takiego wpływu sprawia, że rośnie motywacja ekspertów do tworzenia treści, a zarząd jest bardziej skory do finansowania tego procesu.
Korzyści dla firmy. Jak widać, content insourcing nie jest procesem łatwym do wdrożenia. Wymaga zdobycia poparcia zarządu, wyznaczenia odpowiedniego pracownika na stanowisko content managera oraz namówienia do współpracy osób, które z marketingiem się dotychczas raczej nie identyfikowały. Warto wrócić do Marcusa Sheridana. Na przykładzie własnej firmy oraz setek klientów, którym obecnie doradza, wyliczył on wiele korzyści płynących z zastosowania content insourcingu. Jesteś tam, gdzie szukają cię klienci. Jeżeli twoje treści niosą odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, z pewnością trafią oni na twoją stronę. Klienci edukują się samodzielnie. Twoi sprzedawcy nie muszą przejeżdżać setek kilometrów tylko po to, aby odpowiadać na kilka banalnych pytań, jeżeli na stronie firmy znajdują się już odpowiednie treści. Korzystają z tego nie tylko handlowcy, dla twoich kontrahentów to również spora oszczędność czasu. Klienci przechodzą wstępną kwalifikację. Jeżeli jasno wytłumaczysz, dla kogo jest przeznaczony twój produkt, a kto nie jest jego odpowiednim odbiorcą, wstępny proces kwalifikacji odbędzie się bez angażowania sprzedawców. Unikniesz frustracji i zwiększysz skuteczność spotkań sprzedażowych. Budujesz wizerunek klienta. Przydatne eksperckie treści zwiększają zaufanie klienta. Jest to szczególnie ważne w B dwa B, w którym kupujący płaci firmowymi pieniędzmi i w razie nieudanej inwestycji może stracić nie tylko reputację, lecz także pracę. Budowanie eksperckiej marki dzięki treściom o wysokiej jakości pozwala przyciągać bardziej prestiżowych klientów oraz daje możliwość utrzymania godnej marży. Taka postawa sprawdzi się też doskonale, jeżeli stosujesz social selling, czyli pozyskiwanie klientów w przestrzeni mediów społecznościowych. Wiem z własnego doświadczenia, że treści tworzone przez wewnętrznych ekspertów uzyskują znacznie większy zasięg i poziom zaangażowania niż bezosobowe materiały tworzone przez marki. Eksperci się doskonalą. Udane wdrożenie content insourcingu zachęca ekspertów do dzielenia się wiedzą. Często okazuje się, że brak czasu wcale nie był największą przeszkodą, która im na to nie pozwalała. Jeżeli eksperci mają do dyspozycji dobre, atrakcyjne treści, mogą się nimi posługiwać zamiast prowadzić setną prezentację na ten sam temat, a zaoszczędzony czas przeznaczyć na tworzenie nowego materiału, który jeszcze bardziej umocni ich ekspercką pozycję. Podsumujmy. Na koniec podam Ci przykład samego Marcusa Sheridana. W dwa tysiące dziewiątym roku jego firma sprzedająca baseny była na skraju bankructwa. Kryzys w Stanach Zjednoczonych spowodował, że klienci wycofywali zlecenia. Sheridan w poszukiwaniu nowych kontraktów zaczął tworzyć treści, które zawierały odpowiedzi na pytania najczęściej zadawane przez jego klientów. W ten sposób powstał blog zyskujący z czasem coraz większą popularność. Obecnie czytają go setki tysięcy osób na całym świecie, a najpopularniejszy wpis o cenie i kosztach utrzymania basenu przyniósł jego autorowi ponad trzy miliony dolarów realnej sprzedaży.
To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie biznes marketer kropka p l, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki A B C Marketingu B dwa B.